Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pejper i zapraszam Was do obejrzenia trzeciego odcinka z serii Pokemon GO. W tym odcinku będę testował jeden z dwóch sposobów na zdobywanie całkiem dużej ilości doświadczenia, punktu doświadczenia w dość krótkim czasie. Jedną z tych metod jest oczywiście ewolucja Pokemonów przy użyciu Lucky Egga, które podwójnie zwiększa zdobywane doświadczenie, a drugą metodę będziemy tutaj testować, to jest po prostu metoda na łapanie strasznie dużej ilości Pokemonów, niezależnie od tego jaki Pokemon, żeby po prostu zdobyć expa również przy użyciu Lucky Egga. Znajdujemy się obecnie w Parku Śląskim, w miejscu, gdzie praktycznie teraz widzicie cały dzień pojawiają się lury nałożone na pokestopy i to jest praktycznie bardzo dużo ludzi się tutaj pojawia. Jest dość wcześnie, więc tych lurów nie jest tak dużo nałożonych, tylko dwa, ale ja jeszcze dołożę swoje trzy grosze tutaj do tego miejsca, żeby tych lurów było jak najwięcej, żeby jak najwięcej Pokemonów się pojawiało. Jakie to jest miejsce, dowiecie się pewnie z pokestopów, wywnioskujecie, albo nawet idzie, jak będziecie wchodzić do parku, idzie zobaczyć na mapie po prostu, widać już z daleka te mm, lury. Co jeszcze mogę powiedzieć? Będę tutaj używał Lucky Eggów, będę tutaj używał właściwie jednego Lucky Egga, Incensa oraz właśnie lurów, w zależności od tego, jak długo będą te lury na Pokestopach się pojawiały tutaj. Mm, co jeszcze mogę powiedzieć? No, nie zapomnijcie polubić tego filmiku, jeżeli oczywiście Wam się spodoba i zapraszam Was do oglądania. I teraz zrobimy krótkie, zrobimy szybkie, krótkie cięcie, rozłożę się tam już na jakimś miejscu, żeby wygodnie sobie usiąść i będę dla Was nagrywał ten odcinek. Także dziękuję i zapraszam. Już jesteśmy rozłożeni, jak widzicie w pobliżu są postawione już trzy lury, niestety nie przeze mnie, albo na szczęście nie przeze mnie, także widzicie, że można tutaj naprawdę yy, nawet bez przedmiotów kupionych yy, bardzo szybko zdobyć punkty doświadczenia, bardzo szybko złapać nowe Pokemony. Ja jeszcze tutaj w okolicy jest jeden PokeStop, na nim również postawię tutaj lura jednego swojego, żeby była jak największa efektywność tej metody, czyli dołożyłem tutaj lura, cztery Pokemony, cztery Pokestopy wokół mnie są właśnie z tymi nałożonymi lurami i mogę teraz kontynuować łapanie Pokemonów, ale zanim jeszcze to zrobię, szybko przedstawię takie najsilniejsze Pokemony z mojej drużyny, ponieważ tutaj troszeczkę się pozmieniało. Jednego Pokemona mam nawet w gymie, jest to Clefable na poziomie tysiąc trzydzieści dwa. Wiem, że to nie jest nic szałowego, ale na razie z ewolucjami, z power-upowaniem Pokemonu się powstrzymuję, żeby zdobyć po prostu wyższy poziom. Także mam Clefable, Hypno i Pidgeot, to są najsilniejsze moje Pokemony. Wczoraj udało mi się złapać jeszcze Weepinbella na poziomie siedemset czternastym. Monli, który wykluł mi się z jajka. To są wszystkie te Pokemony i jeszcze zanim przejdziemy tutaj do zdobywania tych punktów doświadczenia, będę musiał użyć dwóch przedmiotów, które zmaksymalizują punkty doświadczenia, które zdobywam. To jest właśnie Lucky Egg, który podwaja ilość punktów zdobytych doświadczenia, oraz Incense, który również przyspiesza pojawi-, proces pojawiania się Pokemonów. Jak używacie Incensa, to stojąc w miejscu, jeden Pokemon pojawia się na pięć minut, mm, średnio.
I to jest mój ostatni Lucky Egg i Incense zostały jeszcze dwa. Możliwe, że nagram jeszcze z nimi jakiś inny filmik. I tymczasem przechodzimy już do łapania Pokemonów, więc tutaj będzie na delikatnym przyspieszeniu, nawet na troszeczkę większym, żeby was po prostu nie zanudzać. Jak będzie działo się coś ciekawego, jak pojawi się jakiś rzadki Pokemon, to możliwe, że wtedy jakoś spauzuję i dorzucę jakiś komentarz, więc zapraszam was bardzo serdecznie. Tutaj muzyka oczywiście będzie, a my odbierzemy sobie teraz wszystkie Pokestopy. To też jest dobre tutaj, że można na bieżąco i odbierać Pokestopy, i łapać Pokemony, czyli no może nie jest to nieskończone źródło, bo tych Pokemonów pojawia się zdecydowanie więcej, ale jest to zdecydowanie mm, dobra, dobra opcja na nadrobienie tych ilości, tej ilości Pokeboli, którą tutaj mm, używamy. Także przechodzę teraz tutaj już dalej do nagrywania. Życzę Wam miłego oglądania i zobaczmy, ile punktów doświadczenia będę miał. Jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem powiedzieć, to sprawdzić, ile ja mam punktów doświadczenia na chwilę obecną. To jest tysiąc sto trzydzieści pięć, czyli osiemset sześć, osiem tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt pięć punktów doświadczenia brakuje mi do następnego poziomu i ile punktów doświadczenia zdobędę w trakcie tych trzydziestu minut, to się właśnie teraz okaże. Także ruszajmy.
I jak widzicie, w tym miejscu jest też ciekawostka, tutaj bardzo często, mm, może nie teraz, może teraz akurat nie było takiej możliwości, ale bardzo często tutaj pojawia się Pokemon znany jako Clefairy. Mm, I wieczorami bardzo dużo spawnuje się przy tych Pokestopach. Im więcej osób siedzi, tym częściej po prostu te Pokemon się pojawiają i jednym z nich jest właśnie taki grzaczy, jest Clefairy. Jeszcze tutaj kiedyś udało mi się złapać na przykład Geodude, udało mi się tutaj złapać Ponitę i Ponitę widziałem chyba tylko raz. Jeszcze Vulpix od czasu do czasu się pojawił, ale Clefairy tutaj na bardzo, yy, bardzo często naprawdę potrafi się pojawić na dość solidnych poziomach. Im wyższy poziom oczywiście wasz, tym wyższy poziom Clefairy, ale mm, bardzo często się tutaj pojawia, więc to jest jedno, jeżeli chcecie mieć bardzo silną Clefable, to przyjdźcie tutaj wieczorem, naprawdę Clefairy zazwyczaj pojawia się częściej mm, po zachodzie słońca, ewentualnie w jakichś takich godzinach już późnych i bardzo, bardzo łatwo można ją złapać tutaj. Czasami po prostu nie zostaje w Pokeballu, tym razem mi się udało, a my przechodzimy teraz do dalszego, do dalszego po prostu farmienia tych punktów doświadczenia. Także Clefairy zostaje u mnie i lecimy dalej.
Tutaj kolejnym z, w cudzysłowie, rzadkich Pokemonów, ponieważ Nidoran pojawia się dość, dość często również w takich mm, miejskich obszarach. Przynajmniej ja, doświadczenie moje jest z takiej strony, ale tutaj również, jeżeli nie macie możliwości złapać Nidorana, a jeśli mieszkacie na Śląsku, to przyjedźcie tutaj bardzo często, tutaj również się pojawiają i Nidorany męskie, i Nidorany żeńskie, tak jak widzicie w tym miejscu. I bardzo łatwo idzie sobie na, nazbierać po prostu cukierków na ewolucję, na przykład w Nidokinga albo w Nidoqueen, w zależności od tego, czego potrzebujecie. Także ja już więcej nie mówię, ruszamy dalej. Zostało nam jeszcze troszeczkę czasu tutaj na Lucky'ego, na mm, Incensie, tak, tego słowa mi brakowało, i również na tych Pokestopach. Tak jak widzicie, tutaj jeszcze, zanim zacznę, od razu pojawił, jak skończyłem mówić, pojawił się Nidoran żeński, którego również tutaj złapiemy. Jak widzicie teraz na ekranie, ten Nidoran właśnie zdrowo i ochoczo sobie tutaj podskakuje. Ja go złapię i ruszamy po prostu dalej. Czemu ja... O mój Boże, użyłem jagódkę na Caterpie C P dwadzieścia cztery. Brawo, ja nie Masakra, i jeszcze się nie złapał, nie chciał zostać w Pokeballu.
Tutaj kolejnym z takich rzadszych Pokemonów, które się pojawiają właśnie w tym mieście, albo przy, okoli-, przy, przy lurach, albo przy ogółem w całym parku, są to Bellsprouty. No ja akurat w mieście mieszkając nie mam za dużo takich terenów zielonych, gdzie taki Bellsprout mógłby się pojawić, a tutaj naprawdę bardzo często idzie albo przy tych właśnie Pokestopach, albo w okolicy całego parku złapać właśnie Bellsprouty, jak i również Weepinbell. Ten Weepinbell siedemset piętnaście C P, którego mam u siebie, to jest właśnie Weepinbell, którego złapałem tutaj na tych, y, Pokestopach przy włączonych lurach i byłem strasznie zdziwiony, że taki wysoki poziom mi się po prostu pojawił. Także widzicie, Bellsprout jest złapany, możemy ruszać dalej. Jeszcze widzieliśmy Parasa przed chwilą. Paras nie jest aż takim rzadkim Pokemonem. Ja Parasa widuję dość często, więc nie będę o nim poruszał. W każdym razie Paras tutaj jest jeszcze w okolicy i, i chyba zniknął w momencie, kiedy o tym mówiłem. W każdym razie wydawało mi się, że widziałem Parasa. Mm, ale ruszamy teraz dalej. Odbiorę Pokestopy. No i jazda. Tutaj kolejnym roślinnym Pokemonem, jakiego widzicie, który też w mojej okolicy, w okolicy mojego mieszkania, w okolicy mojego domu nie pojawia się dość, e, często, to jest Oddish. A tutaj również bardzo łatwo idzie go spotkać właśnie przy tych Pokestopach albo w parku po prostu. Więc dam mu teraz jagódkę, złapię go i będziemy ruszać dalej.
Jak widzieliście, już w takim krótkim czasie udało mi się wbić poziom siedemnasty. Dostałem kilka przedmiotów mm, przydatnych, jakieś Hyper Potiony, czy dostałem coś jeszcze, nie wiem, chyba Great Balle, żadnego Incensa, jakieś jagódki chyba jeszcze się dodały tutaj, więc wszystko w porządku, poziom siedemnasty nabity. Teraz staramy się zdobyć jeszcze w ciągu tych pięciu minut jak największą liczbę punktów doświadczenia, żeby po prostu sprawdzić, ile to wyniesie finalnie. Także ruszam teraz dalej, odbieram jeden PokeStop, odbieram drugi PokeStop, to też są punkty doświadczenia liczone podwójnie z Lucky Egga i ruszamy teraz dalej. Tutaj się trochę przyciemniło, słońce zaszło, yy, schowało się za chmurami, a ja po prostu będę dalej, dalej łapał. Już właściwie wychodzi zaraz, to słońce wyjdzie, więc bez żadnego problemu. Widzicie, tutaj właśnie pojawił się Pokemon bardzo rzadki, Pokemon, który praktycznie nieczęsto się tutaj pojawia, Pokemon typu ognistego. Jest to Vulpix, mm, którego nie mogę kliknąć, jakoś tak coś mi się tu zbugowało. Po szybkim cięciu jesteśmy z powrotem, Vulpix dalej jest, więc tutaj wszystko się dobrze składa. Coś mi się zawiesiło z programem, jednak ta aplikacja nie jest idealna, ale pomijając fakt, że teraz zrobiło mi się bia- biały ekran, ale widzicie, Vulpix się pojawił C P dwieście siedemdziesiąt jeden i to jest jeden z rzadszych Pokemonów, który również się tutaj pojawia. Jeszcze takich rzadkich Pokemonów kiedyś pojawił się Rhyhorn, kiedyś pojawiła się Ponyta. Ponyta w ogóle raz tutaj widziałem, Vulpixa już udało mi się kiedyś tutaj złapać, ale to jest naprawdę rzadki Pokemon, który no jest dość ciekawy. Ja jestem z niego bardzo zadowolony, że tutaj się nam pojawił akurat na tym nagraniu, także teraz postaram się go złapać. Jak widzicie, ma pomarańczową ma pomarańczowy okrąg wokół siebie, czyli jest nie tak łatwy do złapania nawet na Great Ballu, w szczególności, że ja nie umiem zdecydowanie trafić teraz tym Great Ballem. Rzucę po prostu na prosto. Vulpix jest troszeczkę dalej, więc znowu nie dorzuciłem. Okej, trafiłem go, miejmy nadzieję, że teraz zostanie po prostu w Pokeballu i będziemy mogli bez problemu tutaj ruszyć dalej. Raz, dwa, trzy, tak, udało się. Vulpix został złapany, mi jeszcze zostało troszeczkę czasu z Lucky Egga, troszeczkę czasu z Incensa. Hmm. Więc będę z tego korzystał jak tylko mogę. I tu kolejny Pokemon, który się pojawił, Gastly, jest... No, nie jest nieczęsty, może tak bym to określił, bo nie mógłbym powiedzieć, że Gastly jest rzadki, ponieważ w okolicy mojego domu bardzo często się pojawia. Mm, albo Gastly, albo Haunter. Czasami raz zdarzył się nawet Gengar, którego niestety nie umiałem znaleźć przez, no, yy, zepsuty niestety radar w tej grze, ale i tak, no, ja akurat nie uważam Gastly'ego za jakiegoś rzadkiego Pokemona, ale również tutaj wieczorami głównie się pojawia, albo przy Pokestopach, albo gdzieś tam jeszcze przy deptaku. Mm, Także yy, bez problemu możecie tutaj przyjść i również go złapać. Yy, Gastly został przeze mnie właśnie teraz schwytany i ruszam teraz dalej. Odbieram Pokestopy. Po prostu będziemy dalej mm, działać na przyspieszeniu, także lecimy. Tutaj jeśli jeszcze chodzi o Eevee'ego, Eevee to tutaj po prostu pojawia się Eevee na kopy. Jeżeli macie Vaporeona, jeżeli macie jakieś po prostu Pokemony właśnie z y, tria Evolucji, jak na razie tria, zobaczymy, co będzie po wprowadzeniu drugiej generacji, których, y, które chcielibyście po prostu podbić poziom, wyewoluować albo zrobić po prostu Stardusta, no to najlepszy sposób na zdobycie jagódek, na zdobycie cukierków Eevee'ego, to jest właśnie przyjście tutaj do parku i po prostu ich łapanie, bo one pojawiają się tutaj naprawdę często. Jak widzicie, skończył mi się właśnie w tym momencie czas Lucky Egga, skończył mi się czas mm, Incensa, więc tutaj było to drobne cięcie, drobne, musiałem zresetować raz aplikację, ale ogółem udało mi się wbić siedemnasty poziom, więc to nie jest wcale takie, taka zła metoda. Mm, oczywiście działałaby ona lepiej zdecydowanie, gdyby tylko, mm, gdyby miał mniej Pokemonów złapanych, gdyby mniej Pokemonów widział, albo gdyby pojawiło się tutaj coś rzadszego. Tutaj widzimy teraz Drowziego, który też jest częsty w okolicach y, miejskich, więc to nie jest żaden problem, ale metoda zdecydowanie działa lepiej, jeżeli macie złapanych po prostu mniej Pokemonów, jeżeli bar-, chcecie bardzo szybko wywindować sobie poziom, jesteście na małym poziomie, to to będzie działało niespotykanie dobrze przy takim czymś, to naprawdę mogą pojawić się rzadkie Pokemony, których jeszcze nie macie, których jeszcze nie widzieliście i to gwarantuje wam tysiąc z Lucky Eggiem tysiąc dodatkowych punktów doświadczenia, bo zarejestrowanie nowego Pokemona do Pokédexu jest pięćset punktów doświadczenia, a z Lucky Eggiem, który to pod-, podwaja, jest po prostu tysiąc, więc na moich poziomach, ja jeszcze tego nie będę robił, ale możliwe, że w przyszłości nagram jakiś filmik, w którym po prostu będę wszystkie te Pokemony ewoluował i na moich poziomach to jest bardziej opłacalna forma zdobywania punktów doświadczenia. W szczególności, że ja nie mam tak dużo Pokemonów wyewoluowanych, nie mam tak dużo Pokemonów w Pokédexie. Pojawił się tutaj Oddish na C P czterysta dwadzieścia dwa, czyli dość wysokim. Mm, także jak mówię, zaraz zobaczymy, ile tego doświadczenia tutaj przybyło w trakcie tego, w trakcie tych pół godziny, czyli tak wyliczy, wyliczymy sobie średni, tak mniej więcej przybliżony exp na godzinę z tego. Dobrze, czyli złapałem Oddisha, teraz przejdę po prostu do swojego ekranu, wbiłem poziom siedemnasty, to jest ważne, to się tutaj liczy, bo z każdym poziomem mogę łapać coraz to silniejsze Pokemony i teraz zobaczmy, ile mi tu przyszło. tysiąc sześćset dwadzieścia pięć z dwóch tysięcy plus sześć tysięcy osiemset, to to jest jakieś mm, osiem tysięcy czterysta, mniej więcej osiem tysięcy czterysta punktów doświadczenia na pół godziny, czyli to będzie szesnaście tysięcy osiemset punktów doświadczenia na godzinę, jeżeli mielibyście więcej Lucky Eggów, które po prostu idzie dostać również za pomocą gry. Nie musicie wydawać kasy. Oczywiście, jeżeli chcecie ba-, częściej, y, korzystać z tego typu, mm, udogodnienia, z tego typu przyspieszenia, to musicie oczywiście zainwestować trochę monetek, chyba że zdobywacie gymy i po prostu macie te monetki z przejmowania gymów, to wtedy bez żadnego problemu, ale jeżeli mm, tych przedmiotów Lucky Eggów chyba dostaje się cztery do mojego poziomu, ja chyba dostałem cztery Lucky Egg, jednego użyłem przez przypadek w ogóle, yy, dwa użyłem troszeczkę wcześniej na podbicie poziomu, a Incensy też widzicie, bardzo dużo ich idzie dostać, więc bez żadnego problemu idzie to tutaj w jakiś sposób organizować i na moim poziomie szesnaście tysięcy punktów doświadczenia to jest prawie cały poziom w godzinie, czyli to wcale nie jest tak źle. A jeszcze jak zdarzy się tak, że będzie więcej osób w późniejszych godzinach, gdzie jest więcej osób, pojawia się więcej Pokemonów, więc bez żadnego problemu możecie spróbować również wtedy i będzie zdecydowanie więcej punktów doświadczenia tutaj wpadało. Ja nagrywam trochę we wcześniejszych godzinach, mm, ale to jest właśnie, wszy-, wszystko tak wygląda i z takich jeszcze rzadszych Pokemonów, jakie tutaj mam w swojej kolekcji, teraz przejrzymy, czy jeszcze coś ciekawego się tutaj dodało. Standardowo Bulbazaury, bardzo dużo Caterpie złapaliśmy dzisiaj, bardzo dużo Weedlów, mm, P J na, na, na kopy, tak jak już powiedziałem, P J bardzo dużo, jednak jest to w połowie obszar miejski. Jedna Rattata tylko się pojawiła tutaj, co jest ciekawe. Spiroły, mam Pikachu, mam Sandshrew złapanego, Pikachu wykluł mi się z jajka na takim dużym poziomie, Clefairy na poziomie pięćset dziewięć złapałem tutaj również wcześniej i ta Clefable, którą na tysiąc trzydzieści dwa, którą bez problemu ewoluowałem z Clefairy pięćset cztery, czyli dość wysoka. I obecnie ona zajmuje gym, który przejęliśmy z moją dziewczyną i jest on na tyle osoby-, odosobnionym miejscu, że ta Clefable tam zostaje i po prostu dla mnie pracuje. Vulpixy, Jigglypuffy, Oddisze, Glooma udało mi się tutaj złapać, Parasy, Abra pojawiła się tutaj wczoraj, mm, Miał, Weepinbell, Geodude, Ponyta, tak jak mówiłem, Magnemite'a złapałem obok siebie, tak szczerze mówiąc, Haunter tutaj się kiedyś pojawił, Voltorb również obok mnie, no i Tangela z jajka. I co jeszcze mogę powiedzieć? I stary chyba też mi się wykrył z jajka, więc to są wszystkie moje Pokemony. Czy pojawiło się tutaj jeszcze coś ciekawego? Odbiorę te Pokestopy, złapię tego Oddisha ostatniego i będę powoli kończył odcinek. Mm, także tutaj jeszcze dwa Pokestopy. Jak widzicie, to miejsce to jest po prostu gromowładny, gdzie jest taki, y, kamienny, można powiedzieć w cudzysłowie, grzyb i dodatkowo jest, jest jeszcze ślimak na środku tego placu, mm, który też jest Pokestopem. Tutaj tam jeszcze altana z jednej strony i czy ja znajdę, gdzie jest ten ślimak? Chyba, chyba to jest ślimak? Nie, to jest gromowładny, czyli ślimaka odebrałem przed chwilą. Aha, i kliknąłem w Oddisha, także nawet nie w Oddisha, kliknąłem w Weedla. Mm, także brawo ja.
Okej, udało mi się go e, trafić. Będziemy powoli kończyć, także właściwie dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić podniesionej łapki pod tym filmikiem, ponieważ daje mi to dalszą motywację do działania i pokazuje, że ta seria Wam po, po prostu się podoba. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to subskrybujcie mój kanał, będziecie otrzymywać informacje o filmikach, które y, pojawiają się na bieżąco na moim kanale. To nie jest tak, że sobie kręcę jeden filmik na miesiąc, tylko staram się mniej więcej w tygodniu trzy filmy tak na pewno są wypuszczane. Dodatkowo zapraszam Was do wzięcia udziału w moim giveawayu z okazji dwustu subskrypcji. Wiem, że to już jest nieco mm, nieaktualne, bo tych subskrypcji już teraz bardzo przybyło, jest już praktycznie dwieście trzydzieści, ale giveaway dalej trwa, giveaway trwa do końca sierpnia mm, i możecie w nim zdobyć pluszaki mm, Pokeboli i, pluszak, i pluszaka Torchika. Także bardzo gorąco Was do tego zachęcam. Dziękuję Wam wszystkim jeszcze raz bardzo serdecznie za uwagę i poczekam, aż złapię tego Oddisha i <laughs> będę się żegnał jeszcze raz na samym końcu. Raz, dwa, trzy. Dobrze, udało się. Niezręczna cisza, kawałek niezręcznej ciszy. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!